No i witam wszystkich w drugim odcinku z serii Dyzma kontra Minecraft. No w tym odcinku zajmiemy się na pewno zebraniem drewna, ponieważ węgla nie mogę znaleźć. No i przejdziemy się do, do tego cave'a, co mam pod chatką. No, zaczniemy od zebrania drewna. No nie wiem, co tutaj można powiedzieć. Jakoś specjalnie komentarzy nie było. Oglądalności też nie mam za dużej. No nie wiem. Może to się uda jakoś poprawić w najbliższym czasie. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, co mam poprawić. No ogólnie piszcie wszystko. Wszystko piszcie, co chcecie. Tutaj całą krytykę przyjmę na klatę. Wszystkie słowa krytyki. Tak od tamtej pory nic nie robiłem na tym save'ie, tylko tyle, że yy, teraz wskoczyłem na niego i tutaj to tak rozmnożyłem, można powiedzieć. W, w sumie to nic więcej. Trochę drewna zebraliśmy. Myślę, że czterdzieści desek starczy. No dobra. Teraz do piecyka, won. O. No i tak już mówiłem. Tak jakoś trzeba zadbać o tego cave'a, tak ładnie. Taki sobie zrobię schodki. Yy. No nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Yy, jakoś nic ciekawego takiego nie mam. Poza tym, że dzisiaj wreszcie odebrałem swoje świadectwo. Uuu. To tak, mam już swoje piękne, wymarzone świadectwo. U. Aha. No i co? No i żadna rewelacja. Nie, tak się nie stawiało schodków. Nie używałem nigdy schodków, dlatego <laughs> przepraszam. Taki wyszedł fail. Tak też nie. Aha, to już wiem jak. Nigdy się schodkami nie bawiłem, zawsze półpłytki albo drabinki. Tak to się robiło. A.
No nie wiem. Był czas na pozdrowienia w zeszłym odcinku. W tym odcinku również też chciałem pozdrowić użytkownika XHeavyRain. Jeśli ktoś go jeszcze nie ogląda, tak będę przypominał chyba w każdym odcinku do znudzenia. Oj. Jak ktoś go nie ogląda, to zapraszam na jego kanał. Ma bardzo fajne filmiki z YouTube'a, no i nie tylko. Z YouTube'a, z Minecrafta i nie tylko. No i git. No i ogólnie fajnie to wygląda. Co to jest? Jakiś taki dziwny ten cave. Ej, na serio dziwny. Uuu. Nic nie znalazłem. Na serio nic? Ej, no. Nic. Nic. No trudno tam. No cóż. Nic nie poradzę. Tutaj może coś będzie. O! Wreszcie. I ta strona tego cave systemu mi się podoba. Oj, tylko żebym się nie zgubił teraz. Mam tendencję... Uuu! Ile węgla! Dużo tego węgla, bardzo się cieszę. Wiedziałem, że, że w tym cave'ie znajdę węgiel, ale że aż tyle to... Myślałem tak o czterech, pięciu klockach maksymalnie. Myślałem, że to mało jest. A to się okazało, że wielkie. No i też tego węgla nie jest dużo, ale jak na początek całkiem sporo. A propos tego tak węgla, to zacząłem ostatnio grać. Yy, postanowiłem sobie, że nie będę grał na tym save'ie, yy, gdy nie nagrywam odcinków. Od ostatniego odcinka minęło parę dni, to gram na swoim takim starym świecie, na, też na singlu, tylko że tam yy, miałem dużo zrobione, ale zaprzestałem gry. Nie wiem dlaczego, znudziło mi się. I tam sobie zrobiłem kopalnię diamentów, to dzisiaj grałem chyba maksymalnie godzinkę. Znalazłem dwanaście diamentów. Także no ładnie, ładnie mi się to, to podobało. Ale później wpadłem do lawy i wszystko poszło. Ale nie, nie, wysypałem się na szczęście i zdążyłem dobiec. No tutaj to już chyba wszystko. osiemnaście węgla, myślę, że w zupełności starczy. Mm. No to sobie zrobimy.
Pochodni trochę. O, starczy. To się tutaj wrzuci do skrzynki. No i git. No i tutaj też tak chciałem w tym odcinku. No znalazłem troszeczkę węgla. To taki plan z ostatniej chwili. O, grzybki. O, czerwone grzybki są. Jeszcze tylko brązowe trzeba znaleźć, bo czerwone to gdzieś ład-, ładnie zrobiło. E? Grzyb na drzewie? Grzyb na drzewie, no niespotykana sprawa. No, no ale okej, mi się podoba. Mm, tutaj, no też ładnie, o. Przejście z tej strony, kiedyś coś muszę zrobić. Na razie nie mam planów. No dzisiaj tak w związku z tym, że właśnie giń, zebrałem trochę węgla. Zrobimy sobie łopaty, a nie mam. No to idziemy nazbierać trochę piasku na szkło, żeby zrobić szklarnię. W szklarni, no nie wiem, to będzie chyba zboże normalnie. Normalna szklarnia taka. Nie wiem, zastanowię się. No jak zbieram piasek, to nie wiem, to mogę tak trochę pomarudzić jeszcze bez sensu, chociaż no w większości gadam bez sensu. Ale to, o czym mogę mówić, takie zdradzę już plany. Pewno no ten użytkownik będzie na mnie zły, ale co mi tam. Otóż z y, użytkownikiem, którego cały czas polecam, on y, nazywa się XHeavyRain. No jest to kolega, dobry kolega. Z nim planujemy nagrać odcinek razem na jego mapie, na serwerze multiplayer. Nagrać kilka odcinków. Ogólnie to ma być świątynia. Tyle, co się dzisiaj zgadaliśmy. Mm, no i resztę myślę, że się jakoś dogadamy. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Wiem, że idzie noc. A z nocą idzie koniec tego dnia. No ten dzień no nie był jakoś taki rewelacyjny, co każdy przyzna. Bo nic praktycznie nie mogłem zrobić, tylko siedzie, siedziałem tutaj w tym cave'ie, to kopałem piasek.
No a to już nie. Łamię zasady i jeszcze zrobimy kawałek nocy. Chociaż, o, piasek jest, nawet dużo go. Nie. Jestem człowiek z zasadami i nie. Zmieniłem zdanie, też często zmieniam zdanie. No cóż, no żegnamy ten piękny zachód słońca, chciałbym powiedzieć. Ale to już księżyc wychodzi. No to, no cóż, no trudno. Widzimy się w trzecim dniu. Na razie.